Putin zapowiada, wiecie co. Amerykanie dają nam ostatnią szansę. Unia Europejska dokręca nam śrubę. A na koniec pijani turyści zmorą naszego kraju. Ja się nazywam Maciej Podstawka, dzień dobry. Jeszcze raz chciałem podziękować wam wszystkim bardzo serdecznie za te trzysta dwadzieścia trzy tysiące subskrypcji. Ja nawet nie wiedziałem, że tyle można mieć. Zrobiliście naprawdę dobrą robotę przez ten weekend, za co jestem wam mega wdzięczny. Zrobiliśmy dla was przez to dwa materiały bonusowe o piętnastej, bo regularnie pojawiają się o szóstej trzydzieści, osiemnastej codziennie, a mieliście jeszcze bonusik o piętnastej i w sobotę, i w niedzielę. Mam nadzieję, że wam się podobał taki weekend z B N B. Wyświetlenia były fajne, więc myślę, że wszystko poszło po i naszej, i waszej myśli. Zatem jeżeli aktywność będzie się utrzymywała, możliwe, że częściej będziemy wprowadzali taki trzeci materiał o godzinie piętnastej, dlatego subskrybujcie, klikajcie dzwona, a teraz lecimy z pierwszym tematem.
Polskę ja by wziął w ręce A K siedemdziesiąt cztery i poszedłby, tak, i poszedłby na stronę Polski.
Kałasznikow.
W Petersburgu odbyła się parada sił morskich. Głos zabrał prezydent Władimir Putin. Przywódca zagroził, że rosyjska marynarka wojenna jest w stanie wykryć każdego wroga i zadać nieunikniony cios. Jesteśmy w stanie wykryć każdego podwodnego, nadwodnego, powietrznego wroga i jeśli będzie to konieczne, przeprowadzić na niego nieunikniony atak, stwierdził Putin. Jego słowa były najprawdopodobniej reakcją na pojawienie się brytyjskiego okrętu wojennego w pobliżu Krymu. Incydent miał miejsce w czerwcu. Władze Rosji stwierdziły wtedy, że niszczyciel Royal Navy naruszył rosyjską granicę państwową, w związku z tym zdecydowano na zrzucenie bomb na jego szlak. Niszczyciel został ostrzeżony, że w przypadku przekroczenia granicy Federacji Rosyjskiej zostanie użyta broń. Nie zareagował na ostrzeżenie, oświadczyło kilka tygodni temu rosyjskie Ministerstwo Obrony, cytowane przez agencję Interfax. Wersji wydarzeń przedstawionej przez Rosję sprzeciwia się Wielka Brytania. Zdaniem rzecznika brytyjskiego M O N, niszczyciel znajdował się na ukraińskich wodach terytorialnych zgodnie z prawem międzynarodowym. Nie potwierdził on też informacji o strzałach. Prezydent Putin oświadczył natomiast, że Rosja mogła bez rozpoczęcia trzeciej światowej zatopić brytyjski okręt wojenny H M S Defender, oskarżając go o nielegalne wtargnięcie na jej wody terytorialne. Jego zdaniem w prowokacji tej swoją rolę odegrały Stany Zjednoczone. Przypomnijmy, że Rosja zaaneksowała ukraiński Krym w dwa tysiące czternastym roku, lecz Wielka Brytania i większość krajów uznaje półwysep za część Ukrainy, a nie Rosji.
Jako taki teren już, że tak powiem.
To bym, jakbym umiał, tak bym bronił. Pewnie z miernym skutkiem, ale bym się postarał.
Ten incydent z Royal Navy to nic poważnego, takie przepychanki i prezentacje siły od zawsze były. Próbują udowodnić, kto ma większe jaja, Putin czy Johnson. Rzeczywiście Krym należy obecnie do Rosji, bo przynależność jakiegoś państwa nie zależy od tego, czy Wielka Brytania to zaakceptuje, czy nie, tylko od tego, czy dane państwo rzeczywiście rządzi na jakimś terytorium. W przypadku Krymu to rzeczywiście Rosja rządzi, a nie Ukraina. No, ma go pod swoją jurysdykcją. Oczywiście, z punktu widzenia Zachodu nie mogą tego uznać, bo przecież Ukraina to nasz partner i nie możemy tak o sobie uznać Krymu do Rosji, bo naruszyłoby to zaufanie do Ukrainy. Znaczy zaufanie Ukrainy do Zachodu. Obywatele tego kraju byliby bardziej tacy, wiecie, przychylni Putino, Putinowi, a to już dla Europy jest wykluczone. To bardziej symboliczne działanie, a nie coś realnie znaczącego dla kogokolwiek. Tak czy inaczej, takie pływanie sobie po tamtych wodach przez Royal Navy to też symbolika, a nie coś konkretnie oznaczającego. Tak samo reakcja Rosji. Nikt tu trzeciej światowej w tym momencie jeszcze nie planuje rozpoczynać. Nie ma realnej przewagi po żadnej ze stron. Wszyscy stracą masę i praktycznie nikt nic nie zyska. Oczywiście poza koncernami zbrojeniowymi, ale oni zawsze są zwycięzcami. No i Putin słowami jesteśmy w stanie wykryć każdego oczywiście ma zapewne rację i w przypadku konfliktu tak by było, ale z drugiej strony NATO jest podobnie. Też pewnie są w stanie wykryć bez problemu każdy ruch Rosji. Dlatego póki co, póki równowaga siły jest mniej więcej zachowana, to jesteśmy w miarę bezpieczni. Problem się urodzi, gdy jedna ze stron staje się nagle dużo silniejsza od drugiej. Następny temat.
W każdej stacji byłoby to samo.
No nie, to nie jest zdecydowanie rozwiązanie.
Nie no, nie, złe byłoby rozwiązanie?
No tak, no bo nie chcemy oglądać rozwiązanie.
Nie no.
Mieć różne źródła, żeby
Wyszły na jaw nowe szczegóły telefonicznej rozmowy wicepremiera Jarosława Gowina z amerykańską sekretarz stanu Giną Raimondo w sprawie ustawy anty-T V N. Projekt PiS wymierzony w krytyczną wobec władzy stację jest obiektem zainteresowania U S A. Jak podaje Onet, Gowin miał usłyszeć od amerykańskiej sekretarz handlu jasną deklarację. Jeśli ustawa Lex T V N zostanie przyjęta, Amerykanie zareagują bardzo drastycznie. Nie wobec Polski, Polek i Polaków, a wobec liderów pisowskiego obozu władzy. Gowin, mimo napiętej relacji z Kaczyńskim, miał przekazać mu te informacje. Jak wielokrotnie informowało na temat kropka p l, Biały Dom z niepokojem przygląda się firmowanemu przez Marka Suskiego projektowi ustawy Lex T V N, który de facto zakłada, że amerykański koncern Discovery zostałby zmuszony do sprzedaży udziałów w T V N. W ubiegłym tygodniu pisano o rozmowach wicepremiera z amerykańskim Departamentem Handlu. Amerykańska sekretarz handlu Gina Raimondo podczas ważnej rozmowy telefonicznej z wicepremierem Jarosławem Gowinem podkreśliła wspólne wartości Polski i U S A.
Wzmacnianie współpracy ekonomicznej jest w naszym wspólnym interesie, poinformował ambasador U S A w Warszawie. Ustawa anty-T V N miała być głosowana na posiedzeniu Sejmu w minionym tygodniu, ale nic z tego nie wyszło. PiS nie potrafił zapewnić większości niezbędnej do jej przegłosowania. Koalicyjne porozumienie Jarosława Gowina jest przeciwne wojnie medialnej z Ameryką.
Bo jak słucham, jakie tam głupoty się wygaduje, to to jest hit. Jeszcze moi rodzice.
Z jednej strony fakt, że polskie media należą do mocarstwa za oceanem o nazwie U S A nie jest zbyt pozytywny z punktu widzenia Polski. Sprawia to, że retoryka zawsze będzie taka, jak sobie tego życzy właśnie U S A. W konflikcie chociażby U S A-Chiny zawsze to U S A będą tymi dobrymi i my, Polacy, niespecjalnie będziemy mieli okazję nawet zapoznać się z drugą stroną tego konfliktu, z Chinami, bo T V N będzie pompował, że to Chiny są agresorem, a Stany Zjednoczone chcą nam pomóc. I nagle połowa Polski, czyli mniej więcej ci mm, oglądający mm, T V N, będzie miała przekonanie, że to Chiny są agresorem, mimo że faktycznie tak wcale nie musi być. Z drugiej jednak strony PiS pokazał już, co oznacza ich repolonizacja mediów. Repolonizacja w ich definicji oznacza upartyjnienie. Idealnym przykładem jest Polska Press. Obajtek zaklina się, że nie będzie żadnych zmian w retoryce, że nie będzie to propisowskie medium, ale jednak no, Dorota Kania, czyli ultrapropisowska bojowniczka, która została wielokrotnie skazana przez sąd za pomówienia, jest redaktorem naczelnym wszystkich lokalnych dzienników. Ale to nie wszystko. Sąd Ochrony Konkurencji i Konsumentów wstrzymał koncesję spółek Polska Press i Orlen, a mimo to prezes spółki do wyroku się nie zastosował i zastosował i nie, nie zastosował i kontynuował to przejęcie. To pokazuje, jak wygląda ta cała repolonizacja. I może T V N jest za duży, żeby go przejąć, ale gdy coś jest za duże, żeby to przejąć, to można to zawsze zniszczyć. Czy T V N jest za duży? Zobaczymy. My w międzyczasie jednak zapytaliśmy o opinię na temat właśnie Lex T V N na naszej sondzie ulicznej na kanale Co Mówią, więc jak chcecie zobaczyć, co ludzie sądzą naprawdę o nowym pomyśle PiSu, to tutaj wpadajcie, macie tę sondę, zobaczcie, jak to wygląda, bo wyszło bardzo... No jakby to powiedzieć, będziecie dość zaskoczeni tym, ale wyszło bardzo, no tak bezstronnie. Znaczy było sporo takich, znaczy było kilka takich odpowiedzi, które no wiadomo, zlikwidować to T V P, a nie T V N i T V P by zlikwidowali, ale większość opinii była taka, no zrównoważona, że warto było obie telewizje zostawić, co jak na Warszawę jest dość ciekawe. Zresztą sami zobaczcie mały fragment.
Żadna stacja nie jest obiektywna.
Nie, no a T V P?
Tym bardziej.
Nie jest?
<laughs> Nie jest. Nie jest, moim zdaniem nie jest.
Aha, nie jest. Czyli, czyli lepiej niech zostanie.
No niech zostaje jak dla mnie.
T V P nie jest obiektywne? Nie rozumiem. To jak dziwnie coś ci ludzie w Warszawie.
Jak zaciekawieni, to klikajcie tutaj, zasubujcie od razu też kanał Co Mówią, no bo staramy się tam dla was, więc fajnie, żebyście wbijali. W każdy piątek o siedemnastej wchodzi nowa sonda. Tymczasem lecimy już z następnym tematem.
Bo nie ma nic lepszego, nie ma nic lepszego.
Nie ma nic lepszego?
Nikt już nic lepszego nie wymyślił.
Dlatego, że no, trochę zabiera nam autonomię, ale uważam, że jeżeli w dobrej sprawie, to proszę bardzo.
Co najmniej do września Unia może opóźnić zgodę na polski Krajowy Plan Odbudowy. Rząd oskarża Komisję Europejską o polityczne motywacje, ale jednocześnie chce zmniejszyć napięcie w relacjach z Brukselą po wyrokach Europejskiego Trybunału, pisze dziennik Gazeta Prawna. Dzisiaj ministrowie gospodarki i finansów krajów Unii mają zatwierdzić cztery kolejne plany odbudowy dla Słowenii, Litwy, Cypru i Chorwacji. Polskiego programu przewidującego dwadzieścia cztery miliardy euro unijnych grantów nie ma w porządku obrad. Lidia Tisma ze służb prasowych Rady Europejskiej tłumaczy dziennikowi Gazecie Prawnej, że najpierw Rada musi otrzymać opinię Komisji Europejskiej. Ta wciąż ocenia polski plan, poinformowała Erik Manner, rzecznik komisji, dodając, że to Polska prosiła o wydłużenie oceny o miesiąc, co daje brukselskim urzędnikom czas do trzeciego sierpnia. Tymczasem zdaniem naszego rządu na poziomie operacyjnym wszystko zostało już z K E ustalone. Na dodatek dzisiejsze spotkanie ministrów może być ostatnim w wakacje, czytamy w gazecie. Nie przewiduje się spotkań komisji w sierpniu. Kolejny termin ustalono na wrzesień, wskazuje Lidia Tisma. To by oznaczało, że uruchomienie pieniędzy dla Polski opóźni się co najmniej kilka miesięcy. Jak pisze D G P, wstrzymanie decyzji w sprawie naszego planu odbudowy to dla Brukseli realny środek nacisku na Warszawę w sprawie wykonania orzeczenia Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej dotyczącego Izby Dyscyplinarnej Sądu Najwyższego. Widać, że wiele zależy od tego, czy napięcie na linii Warszawa-Bruksela dalej będzie rosnąć.
Jestem za. <laughs> Dlatego, że uważam, że skoro teraz na przykład w Polsce są łamane prawa kobiet, no to Unia powinna nas wspierać i pomagać nam w tym, żeby jednak były one respektowane. <laughs>
I znowu się wkopaliśmy w niezłe szambo. Komisja według prawa ma dwa miesiące na zatwierdzenie planów odbudowy, a Polska dała komisji dodatkowy miesiąc, przez co plan przesłany trzeciego maja może być zatwierdzony do trzeciego sierpnia, a nie do trzeciego lipca. Chyba nikt u nas nie spodziewał się, że przez ten dodatkowy miesiąc Unia postawi aż takie ultimatum, jakie postawiła. Brali pod uwagę równie stanowcze postawy Francji czy Niemiec, wobec których Unia była bardziej uległa, ale nie wzięli pod uwagę tego, że my nie jesteśmy aż taką potęgą. Dla przypomnienia, no, Polska do szesnastego sierpnia ma czas na to, żeby wywiązać się z orzeczenia T S U E w sprawie Izby Dyscyplinarnej Sądu Najwyższego. Jeżeli to się nie stanie, to Komisja Europejska wystąpi do T S U E o nałożenie na Polskę kar finansowych. Jeżeli tych Polska płacić nie będzie, to Komisja wyegzekwuje te pieniądze właśnie z tego budżetu dla Polski przeznaczonego. Zwyczajnie dostaniemy odpowiednio mniej pieniędzy niż jest to zapisane w planach. Oczywiście Komisja chciałaby jak najszybciej nas ukarać, jeżeli faktycznie ma to zrobić. Nie ma co w końcu na to czekać, ale jeżeli nie uda się w tym budżecie, to pieniądze można przecież potrącić w kolejnym i w kolejnym. O ile rzecz jasna to PiSowi nie znudzi się Bycie członkiem Unii Europejskiej. Dlatego te konkretne opóźnienie jest dla Komisji pozytywne, bo może dzięki niemu uda się wyegzekwować postanowienie T S U E już teraz, ale jak się nie uda, to pieniądze i tak zostaną od nas wyciągnięte. Przynajmniej jak to brzmi. No mniej więcej w ten sposób, że to będzie takie łatwe. Ale to też nie aż tak koniecznie. Jak będzie naprawdę, no zobaczymy, bo tych ultimatum to Unia stawia wiele wobec wszystkich. Ciekawostka dnia.
Zgłoszenie o nietrzeźwych i wulgarnych rodzicach, pijany dewastuje ławkę, czy zakłócenie ciszy nocnej przez głośną imprezę. To tylko niektóre z zawiadomień, jakie otrzymała podhalańska policja w nocy z soboty na niedzielę. Po liczbie przeprowadzonych policyjnych interwencji da się zauważyć, że sezon wakacyjny pod Tatrami w pełni. Skomentował wezwania rzecznik zakopańskich funkcjonariuszy aspirant Roman Wieczorek. Tylko jednej weekendowej nocy policjanci z Zakopanego i okolic musieli interweniować kilkadziesiąt razy. Analizując wpisy do kroniki policyjnej można zauważyć, że niemal wszystkie przypadki mają wspólny mianownik – alkohol. Na hałasy i zabawy rozluźnionych turystów skarżyli się mieszkańcy Zakopanego oraz inni turyści, którzy chcieli odpocząć po górskich wycieczkach. Policjanci musieli upominać awanturujących się turystów na Krupówkach i w pensjonatach, powiedział Wieczorek. Już po godzinie osiemnastej pojawiła się informacja o konieczności podjęcia interwencji w Białce Tatrzańskiej, skąd dotarło zgłoszenie o nietrzeźwych i wulgarnych rodzicach. Zresztą skutki upojenia alkoholowego w kronice policyjnej pojawiają się częściej. dziewiętnasta czterdzieści pięć awantura w pensjonacie, nietrzeźwy i agresywny partner, Gliczarów Górny. dwudziesta dwadzieścia osiem nietrzeźwy mężczyzna przewraca się, Zakopane. dwudziesta trzecia dwadzieścia cztery nietrzeźwy dewastuje ławkę, Bukowina Tatrzańska. Można przeczytać w policyjnych zapiskach. Z kolei w Białym Dunajcu ktoś zauważył pijanego mężczyznę, który zataczał się, idąc środkiem drogi. Podobny przypadek był również w Zakopanem. Tu jednak turyści byli w takim stanie, że nie byli w stanie utrzymać się na nogach. Nietrzeźwi na Krupówkach spożywają alkohol i przewracają się. Głosi wpis dwudziestej trzydzieści trzy.
Widzicie, i to wszystko jest przez podatek cukrowy i zmiany małpkowe. Przez to małpki są dużo droższe i Polacy w szukaniu oszczędności zamiast kupować małpki, kupują na hurt całe litry wódki. No i z pozoru wygląda to jak oszczędność, bo rzeczywiście za litr wychodzi mniej, ale jak już ma się w barku litr zamiast jednej małpki, to zamiast wypić tylko pojemność małpki, pije się więcej. I właśnie w, tutaj można dopatrywać się winy rządu. Jest to dokładnie tak, jak przewidywaliśmy, zanim zmiany wprowadzono. Na pewno to nie jest wina tych ludzi. To wina rządu. Gdyby nie wprowadzali takiego podatku, to małpki byłyby tańsze, Polacy nie musieliby oszczędzać, przez co nie piliby tak dużo. No to jest takie proste. Tak pewnie jest. Drętwy suchar. Co mówi Staś, żegnając się z Nel? Panel.
Tego suchara mamy od Barteloziom, za co serdeczny szacun i oczywiście otrzymujesz od nas złotą Nel. A jeśli ty chcesz dostać złotą statuetkę, to koniecznie wbijaj na mojego TikToka Maciej Podstawka lub Maciek B N B, gdzie e, wszystkie suchary są bez e, całej otoczki e, newsowej, więc jak chcecie po prostu sucharów i to jeszcze z napisami, to TikTok koniecznie polecam naprawdę bardzo serdecznie i to tam w komentarzach możecie pisać swoje kolejne suchary, które być może pojawią się w następnym programie. Tymczasem ja już się będę z wami żegnał. Pamiętajcie o tym, żeby subskrybować, zostawiać łapkę, dzwona, no i jakiś komentarz, a już niedługo być może będzie częściej taki dzień, w którym wypuścimy wam aż trzy materiały. Trzymajcie się ciepło, no i heja.
Serce zaśpiewa, zawoła, że pragnie miłości większej niż ma, gdy na stacyjce Warszawa wesoła stanął czas. Kosmyki włosów wiatr zdmuchnął jej z czoła.